Stwórzmy Razem Park Narodowy. Pod takim hasłem odbyła się debata w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Zapraszamy. Wśród zaproszonych gości byli między innymi wiceminister klimatu i środowiska Mikołaj Dorożała, wojewoda zachodniopomorski Adam Rudawski, marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz i posłanka Magdalena Filiks. Gospodarzem spotkania była wójt gminy Kołbaskowo Małgorzata Schwarz. Rozmawiano o utworzeniu Parku Narodowego w Dolinie Dolnej Odry, który swoim zasięgiem objąłby teren gminy Kołbaskowo.
To było dzisiaj bardzo ważne i bardzo potrzebne spotkanie. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzisiaj był ten moment bardzo ważny po ponad dwudziestu latach, gdzie siadamy i rozmawiamy na temat koncepcji stworzenia wreszcie nowego Parku Narodowego po ponad dwudziestu latach w Polsce. Spotkanie, w którym wzięli udział inicjatorzy, twórcy tego pomysłu i myślę, że im się należy przede wszystkim tutaj, należą się słowa uznania za tą konsekwencję, pracę przez ten cały czas, od momentu, kiedy wpadli na ten pomysł, po to, że doprowadzili do takiego spotkania dzisiaj.
Jeżeli jest dobry pomysł i jest dobra chęć ze wszystkich stron, to można porozmawiać nawet o trudnych tematach. Bo dzisiaj na sali były też trudne tematy, ale widać i wiem, dzisiaj wyjaśniliśmy sobie kilka rzeczy i to ten zespół, który zapowiedział pan minister, będzie pracował nad specjalną mapą drogową, czyli będziemy co pewien czas dostawać informacje, w jakim jesteśmy miejscu. Gratuluję inicjatorom, cieszę się, że mogliśmy wesprzeć tą, tą inicjatywę. Życzymy sobie, żeby kiedyś Park Narodowy Dolnej Odry powstał.
To jest oddolna, społeczna, wspaniała inicjatywa, do której dołączyli samorządowcy i nie moglibyśmy się tutaj tak naprawdę widzieć dzisiaj i spotkać, i debatować, i rozmawiać, gdyby, gdyby nie ta inicjatywa, gdyby nie zaangażowanie społeczne, co jest pięknym przykładem tak naprawdę, myślę, dla całej Polski, dla wszystkich innych miejsc, gdzie społeczność lokalna marzy o tych, marzy o różnych nowych formach ochrony przyrody, że naprawdę to się może udać wtedy, kiedy ludzie się zjednoczą, kiedy to jest oddolna inicjatywa społeczna. I z mojej strony ja mogę jeszcze raz dzisiaj tylko powtórzyć, że ja, ja będę całym sercem wspierała. Jestem absolutnie, czuję się nawet ambasadorką jakby tego projektu i z przyjemnością będę dalej, dalej wspomagała i dalej, i dalej radziła, i dalej, i dalej promowała, ale chciałabym naprawdę, żeby dzisiaj tutaj mocno wybrzmiało, kto jest autorem tego, tego pomysłu i dlatego chciałabym zaprosić i samorządowców, i również przedstawiciela tej, tej pięknej inicjatywy, żeby to oni mogli dzisiaj pa- Państwu powiedzieć tak naprawdę, co im się udało i jak to zrobili, bo, bo to jest dzisiaj dzień inicjatywy i dzień samorządowców.
Tutaj we współpracy z grupą inicjatywną czynimy starania, aby do tego doprowadzić jak najszybciej. Również dziękuję panu ministrowi za tą deklarację i pani poseł, panu wojewodzie za te deklaracje, które dzisiaj padły, że państwo uczynicie wszystko, dacie nam wsparcie instytucjonalne w tym, żebyśmy jak najszybciej mogli e, rozwiać wątpliwości, a także ten park jak najszybciej utworzyć.
Jestem zaskoczony w sumie, że rok temu, jak się spotkaliśmy w naszej grupie, grupie e, przyjaciół z Nadodry, aktywistów, społeczników, naukowców, e, nie myśleliśmy, że za rok będziemy się spotykali tutaj i e, odbierali takie deklaracje od pana ministra, więc cieszy nas to szczególnie i chcielibyśmy bardzo, żeby, żeby te deklaracje przerodziły się też na konkrety, żeby faktycznie kolejne tygodnie, kolejne miesiące przyniosły konkretne działania, konkretne spotkania, konkretne rozwiązania i żeby ten no, Park Narodowy powstał jak najszybciej.